Witam Was ponownie. W dzisiejszym odcinku postaram się uruchomić taki oto zestaw, czyli falownik i elektrowrzeciono chłodzone wodą. Zapraszam. Zanim zacznę podłączanie poszczególnych elementów, przedstawię Wam bohaterów dzisiejszego odcinka. Jest to tak zwany mokry Chińczyk, czyli wrzeciono chińskie 2,2 kW do 24 tysięcy obrotów na minutę. Zacisk maksymalny półcalowy. Jest to wrzeciono chłodzone wodą. Tutaj widzicie wejścia na dwa króćce do wody i wtyczkę zasilania i sterowania. To jest jedna rzecz, średnica 80 mm. I to chyba wszystko, co trzeba wiedzieć o takim wrzecionie. Kolejnym elementem zestawu jest falownik. Jest to falownik ten akurat jednofazowy 2,2 kW, czyli dedykowany do sterowania tym wrzecionem. Co będziemy potrzebować jeszcze, żeby to wszystko spiąć i uruchomić? Wrzeciono na razie na bok. Zajmiemy się najpierw uruchomieniem falownika. Przewód zasilający to będzie do falownika. Do falownika również pamiętajcie, że są potrzebne przewody dedykowane, ekranowane przewody. To jest przewód 4 razy 4 razy 1,5 z oplotem stalowym, plus jest pancerz z jakiegoś tworzywa. To jest kolejna rzecz, która będzie mi potrzebna. Mam też rurki do chłodzenia wodnego. Rurki 10 mm i rurki, czy to jest chyba dziesiątka albo dwunastka i rurka szóstka albo ósemka. Ale do rurek jeszcze wrócimy. To później, kiedy zajmę się wykonaniem chłodzenia do samego elektrowrzeciona. Więc właśnie, to może na razie na bok, żeby nie przeszkadzało. I na razie zajmę się podłączeniem zasilania.
Z przodu tych falowników jest taka klapka, którą chyba jednak śrubokręt się przyda. Odkręcamy tą klapkę i tutaj mamy dolna listwa zaciskowa, posłuży nam do podłączenia zasilania, jak i elektrowrzeciona. Zasilanie podłączamy pod pierwsze trzy zaciski L, M i mamy uziemienie. Natomiast wrzeciono będzie podłączone trzema żyłami. One są nazwane UVW. Pierwsza część zadania wykonana, najprostsza. Trzy przewody podłączone. Uruchamiamy w takim razie falownik. Do gniazdka wkładam wtyczkę z bolcem i zobaczymy, co będzie. Słyszycie? Uruchomił się wentylator i wyłączył, czyli nie ma jeszcze obciążenia. Miga napis 400, czyli w tym momencie jest ustawienie takie podstawowe na 400 Hz. I to wszystko, jeśli chodzi o podłączanie zasilania. Do samego tego falownika była oczywiście instrukcja. Ja ją sobie trochę przestudiowałem i na razie zostawiamy te ustawienia fabryczne. Nic nie będę kombinował. Zabieramy się za podłączenie samego falownika, czyli kolejne trzy przewody. Po wyłączeniu czy wyciągnięciu wtyczki z gniazdka będziecie słyszeć, zresztą będziecie widzieć również, że sam falownik jeszcze się nie wyłączy, ponieważ jest tutaj trochę kondensatorów, jakichś cewek, na których utrzymuje się napięcie jeszcze przez jakiś czas. Trzeba o tym pamiętać, żeby nie pchać tutaj rąk, póki się falownik faktycznie nie wyładuje. Zasilanie wyłączone.
Napięcie LU, zobaczymy. Później poczytamy o błędach, które tutaj zgłasza. Na pewno był to komunikat, że zasilanie sieciowe jest wyłączone. I możemy brać się za przewód ten ekranowany. Przewód, który użyję teraz, jest przewodem typowym do podłączenia falowników. 4 żyły, oplot metalowy. Zrobimy to tak, że oplot podepniemy do uziemienia od strony falownika, natomiast nie będzie on podłączony do niczego praktycznie od strony wrzeciona. Czyli tam, kiedy zakończę to na wtyczce, 3 żyły zostaną podłączone do wrzeciona, czwarta jest nieużywana i masy również, uziemienia tam również nie będzie. Zabieram się do pracy. Przewody zarobione, podłączone. Możemy w takim razie testowo uruchamiać maszynę jeszcze na sucho, bez zabawy z wodą. Z wrzeciona wykręciłem tylko zacisk. On nie jest w tym momencie potrzebny. Odpalamy. Podłączam zasilanie. Wrzeciono jeszcze się nie uruchomi, ponieważ sterownik nie będzie uruchomiony. Chłodzenie działa. Wyłączone. Odpalamy. 400 Hz jest nastawione, więc maksymalne obroty. Zobaczymy.
Ok, wyłączone. Są ustawione rampy, czyli ruch jednostajnie przyspieszony i ruch jednostajnie opóźniony na zakończenie pracy. Póki co elektronika działa, nie zawiodło. Zabieram się w takim razie za, znaczy rozłączę to i zabieramy się za króćce wodne. Wodujemy tego Chińczyka. Ja do tego zestawu, który chcę zbudować, nie mam faktycznie jednej rzeczy. Nie mam termometra i przepływomierza, ale to podepnę sobie najwyżej później. Mam taką oto małą pompkę. To jest pompka 12-woltowa. Maksymalny przepływ 500 litrów na godzinę. Króćce wyjściowe G1/4 cala. Zaraz sobie to również podłączymy. Do wrzeciona są króćce takie malutkie. To są takie mniejsze. Już patrzymy, jaka to jest średnica. 5,6 mm. Czyli tutaj będę zakładał wężyki 6 mm. Jeden już mam zaciśnięty. Porządnie, siły nie żałujcie, żeby się to gdzieś nie wylało później. Wszystkie rurki, wężyki połączone. Układ będzie układem otwartym, bez jakiegoś wielkiego ciśnienia. Pompka jest podłączona. Ona będzie pompować, wypychać wodę na wrzeciono. Ja sobie tutaj na razie na szybko tak połączyłem, czyli tutaj jest wejście na wrzeciono i wyjście z wrzeciona. Czyli z pompki woda idzie tutaj, stąd wchodzi na chłodnicę. Taka mała aluminiowa chłodnica spokojnie wystarczy i z chłodnicy wchodzi do zbiornika.
Silnik, tak jak mówiłem, 12 V. On będzie podłączony do falownika, więc wraz z uruchomieniem wrzeciona będzie się pojawiało napięcie na silniku. Próba? Nie ma sprawy. Mam tutaj malutki akumulator 12V. Leci woda? Leci. Musi lecieć. W tym momencie jest tutaj parę litrów wody. Oczywiście później mogę sobie dobrać, jak duży zbiornik będę potrzebował. Czym większy, tym ta woda będzie się robić chłodniejsza. Chłodnica, zobaczymy. Może zostanie tak jak jest, a może dodam jakiś wentylator 12-woltowy również, żeby jeszcze ją przewiewać. Zobaczymy, jak to wrzeciono się będzie nagrzewało. I to chyba na dzisiaj, słuchajcie, koniec. Falownik podłączony, wrzeciono działa, chłodzenie również, cały ten układ wykonany, wszystko jest prawidłowo zrobione. Zostaje podłączenie do maszyny, ale do jakiej to niespodzianka kolejna, dowiecie się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!